W Auli Kryształowej S G G W odbyło się spotkanie z uczniami szkół średnich i ich nauczycielami. Kilkuset uczniów z ośmiu zaproszonych szkół wysłuchało wykładu z biologii. Uczelnię zaprezentowała i odpowiadała na pytania młodzieży pani prorektor do spraw dydaktyki, profesor doktor habilitowana Krystyna Gutkowska. Następnie uczniowie obejrzeli laboratoria wydziałowe. Licealiści odwiedzili takie obiekty jak Laboratorium Kultur in Vitro, Laboratorium Inżynierii Genetycznej, Laboratorium Fitopatologii oraz kilka wydziałów. Wydział Budownictwa i Inżynierii Środowiska, Wydział Ogrodnictwa i Architektury Krajobrazu oraz Wydział Technologii Drewna. Rendez-vous w S G G W to rozpoczęta wiosną dwa tysiące szóstego roku cykliczna akcja skierowana do uczniów drugich i trzecich klas szkół średnich, której celem jest pomoc w ukierunkowaniu zainteresowań zawodowych. Do akcji zapraszamy uczniów szkół średnich, których nauczyciele wyrazili zainteresowanie taką formą współpracy. Na następne spotkanie zapraszamy dwudziestego szóstego października.